To, co się dzisiaj dzieje na rynku finansowym w Polsce ze stopami procentowymi, oznacza, że prawdopodobnie już w czerwcu niektórzy z nas zapłacą niższe raty od kredytów. Świat idzie do przodu, pojawiają się nowe produkty, nowe usługi, trzeba to uwzględniać, w związku z tym z roku na rok koszyk się zmienia. I najczęściej jest tak, że jak ten koszyk się zmienia, to w tym nowym koszyku inflacja wychodzi niżej niż w starym koszyku. Wcześniej sytuacja wyglądała tak, że w ramach Rady formułuje się większość za obniżką, ale prezes Glapiński nie jest w tej większości, że on cały czas brzmi bardzo jastrzębio i on chyba chciał uniknąć takiej sytuacji, w której po prostu Rada go przegłosuje i on będzie w opozycji i się dołączył do tej większości.
Kiedy pan Rafał pisze w mailu, porozmawiajmy o tym, że stopy procentowe mają szansę spaść szybciej niż nam się wydawało. Myślę sobie, no pewnie przynieśmy ten odcinek naszym słuchaczom i widzom do ich uszu i ich domów, ale dlaczego?
Zmieniły się te od, oddźwięki, które płyną do nas z Rady Polityki Pieniężnej.
Okoliczności.
Mieliśmy posiedzenie.
Ale zmienił się prezes, czy co?
On trochę się zmienił.
<laughs> W tym znaczeniu, okej.
Zupełnie inny człowiek. <laughs> Chociaż, chociaż cały czas, cały czas ten sam najwybitniejszy człowiek w historii polskiej polityki pieniężnej. osiemnaście lat w Banku Centralnym.
No. Co mu się zmieniło, że mówi dzisiaj co innego niż mówił jeszcze pół roku temu?
Co, co pół roku temu, co mówił miesiąc temu, mu się zmieniło nagle. Wiesz co, no inflacja została poddana presji i jednak wbrew wszystkim prognozom i wbrew prognozom N B P nie przekroczyła pięć procent na początku tego roku, została na poziomie cztery przecinek dziewięć. Niektórzy nieprzychylni mówili, że to dlatego, że GUS zmienił tak zwany koszyk inflacyjny i to prawda, tylko że to nie znaczy, że to jest jakaś afera czy manipulacja, ponieważ GUS co roku zmienia koszyk inflacyjny na początku roku.
Mm.
Jest to zupełnie normalna procedura i zawsze aktualizuje po prostu to, co, na co faktycznie wydajemy pieniądze.
I co on tam rzuca?
Koszyk inflacyjny powstaje na, na podstawie badań, które trwają przez cały rok. I w tych badaniach biorą udział tak zwani zwykli ludzie. Powiem ci szczerze, że ja kiedyś brałem udział w takim badaniu.
Ale tak no ofic- oficjalnie, że wiedziałeś, że cię badają, tak? Czy co?
Tak, przyszła do mnie pani, zapukała, jak domokrążcy. Oni chodzą od drzwi do drzwi i pukają i, i pytają, czy nie zechciałby pan wziąć udział w tak zwanym badaniu, to się nazywa badanie wydatków gospodarstwa domowego, czy coś takiego.
Mhm. Jak to GUS?
I ja, i ja jako miłośnik GUS-u, makroekonomii i danych powiedziałem, kurczę, zawsze o tym marzyłem.
A ty co? Zapraszam.
Faktycznie istniejecie, to super.
Pan pokaże lodówkę.
<laughs> Nie, właśnie nie, pani nie chciała do nas wchodzić absolutnie, tylko dała nam taki zeszycik, taki notesik, w którym były tam rubryczki, pokazała w co, w jaką rubryczkę wpisywać i musiałem tam przez miesiąc zapisywać wszystkie moje wydatki, wszystkie.
Mm. I na tej podstawie powstaje koszyk inflacyjny. I na tej podstawie później...
Tak, tak. Na, znaczy na podstawie tego, tych, tych badań GUS sobie może wyliczyć całą masę różnych innych rzeczy, ile ja pieniędzy wydaję na...
No, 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 no. Jasne.
Natomiast tak, koszyk inflacyjny też, no bo jeśli...
I koniec końców, Rafał, trafiasz na Radę Polityki Pieniężnej i oni na podstawie twojego koszyka między innymi decydują o stopach.
Oczywiście... O, właśnie, no właśnie między innymi, bo nie chciałem, żeby to zabrzmiało tak, że to tylko ja o tym decyduję.
No nie, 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 nie. Ale to byś był dobrym kolegą wtedy.
Wtedy byłoby znacznie więcej płyt w koszyku inflacyjnym.
<laughs>
A, a generalnie chodzi o to, że takich ludzi jest bardzo dużo w całej Polsce i tak dużo, żeby to spełniało warunki takiego badania jakby społecznego.
Mm.
Świat idzie do przodu, pojawiają się nowe produkty, nowe usługi, trzeba to uwzględniać, w związku z tym z roku na rok koszyk się zmienia. I najczęściej jest tak, że jak ten koszyk się zmienia, to w tym nowym koszyku inflacja wychodzi niżej niż w starym koszyku.
Mhm.
Często tak jest dlatego, że jeśli jakieś rzeczy wcześniej bardzo mocno drożały, podnosząc inflację w tym starym koszyku, to w związku z tym, że one bardzo mocno podrożały, to jakby ludzie stracili zainteresowanie albo część zainteresowania tymi rzeczami, bo one są droższe i zaczęli kupować ich mniej.
Mm.
Więc siłą rzeczy w kolejnym koszyku waga tego typu produktu może być troszeczkę, troszeczkę mniejsza.
No dobra. To wracając, mamy nowy koszyk inflacyjny, to wpływa na odczyt inflacji, który jest na poziomie niższym niż się spodziewaliśmy, no i?
W wracając. Tak, cztery przecinek dziewięć, a Rada Polityki Pieniężnej N B P yy, prognozował, że w pierwszym kwartale będzie chyba pięć przecinek cztery. To jest dość duża różnica.
Mhm.
I już wcześniej były takie sygnały ze strony niektórych członków Rady, że tak właściwie w tym roku trzeba będzie te stopy zacząć obniżać, bo jednak ta główna stopa na poziomie pięć przecinek siedemdziesiąt pięć w sytuacji, w której inflacja jest poniżej pięciu procent i prognozy są takie, że będzie opadać w stronę dwóch i pół, no to to jest za wysoko, nie ma potrzeby aż na tak wysokim poziomie trzymać tych y, stóp procentowych. Tyle, że to były pojedyncze głosy, tak, które nie stanowiły większości w Radzie, w której jest dziesięć osób.
Mhm. I zrobił się z tego chór.
I zrobił się, stopniowo zrobił się z tego chór i przyszło kolejne posiedzenie y, Rady i widać, że ten chór jest na tyle szeroki, że jest w stanie zmienić komunikat. Po każdym posiedzeniu Rady jest komunikat i ten komunikat po ostatnim posiedzeniu brzmiał już troszeczkę inaczej niż te poprzednie.
Mhm.
Brzmiał łagodniej.
Czyli poczekaj, był jastrzębi, a teraz jest już gołębi, tak? Czy jeszcze nie?
Ten, były takie akcenty gołębie w tym komunikacie i zawsze to jest tak...
Ale dziób jeszcze był jastrzębia, ale już pióra gołębia. Ma sens. Mhm. Idźmy dalej.
I łapki, łapki, tak. Pazurki już były delikatniejsze. I, yy, i następnego dnia, bo to zawsze jest tak, że jest posiedzenie, po posiedzeniu jest komunikat, a dzień później jest konferencja prasowa prezesa Glapińskiego, który na tej konferencji powinien reprezentować nie swoje własne prywatne poglądy, tylko poglądy całej Rady.
Mhm. A tam, Rafał, przestań.
On często to mówi. Często to mówi, że on tutaj jest w imieniu całej Rady, w związku z tym on o jakiejś rzeczy prywatnie może myśleć inaczej, ale większość Rady myśli tak. No, Wielokrotnie to słyszeliśmy.
Dzięki ci Bogu.
W każdym razie wyszedł prezes Glapiński dzień później, jak już było wiadomo, że ten komunikat jest troszeczkę inny, więc były oczekiwania, że ten jego komunikat też będzie troszeczkę inny, natomiast nikt nie oczekiwał, że on zrobi taką woltę od ściany do ściany, od bandy do bandy, bo on miesiąc wcześniej mówił, że w ogóle zapomnijcie o jakichkolwiek obniżkach, bo prąd, bo wynagrodzenia cały czas rosną szybko w polskiej gospodarce.
Mm. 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 Tak. Bo prąd, bo inne rzeczy.
Generalnie mamy się rozwijać o cztery procent, czyli jak będziemy szybko rosnąć, to ta presja inflacyjna powinna też być wysoka.
Mm.
I rzeczywiście to brzmi logicznie.
Mm.
I w związku z tym nie, nie będzie obniżki w tym roku, może będzie w przyszłym roku.
Nie zawracajcie mi głowy, tak.
I teraz wyszedł po tej ostatniej, po tym ostatnim posiedzeniu Rady i on powiedział, że że inflacja jest niższa niż miała być, że płace rosną, tak, że płace, bo staram sobie przypomnieć, żeby to, ja to wszystko mówię z pamięci.
Ty nawet mówisz nawet jak on, tak. Fajne.
<laughs> Hello. I że płace rosną, ale coraz wolniej, więc rzeczywiście może nie będzie tej presji aż takiej, bo te płace rosną coraz wolniej.
Mm.
Że jeśli chodzi o ceny prądu, no to rzeczywiście kończy się mrożenie cen prądu pod koniec trzeciego kwartału, ale rzeczywiście może potem, po pierwsze rząd może przedłużyć to mrożenie i wysyła takie sygnały, że jakby miała wyjść z tego jakaś podwyżka cen prądu, to po prostu przedłużą mrożenie.
Mm. Mhm.
A może być tak, że po prostu to odmrożenie będzie oznaczać, że ceny wręcz może nawet i spadną, albo będą stać w tym samym miejscu, że to nie musi się wiązać z żadną podwyżką.
Ceny spadną, a nie pójdą w górę. Tak. Mm. Czyli jest kilka czynników, żeby podjąć decyzję szybciej.
Tak, i bo wiesz, bo jeśli nie będzie podwyżki cen prądu pod koniec roku, to niewykluczone, że na koniec roku ta inflacja będzie gdzieś tam w okolicach trzech procent, a cel jest dwa i pół, no to już za chwilkę, tak?
To kiedy tną, kiedy tną stopy? Czy on to powiedział? Czy możesz go zacytować?
Tak, i on powiedział, że w związku z tym on uważa, że możliwe jest, że już w maju pojawi się wniosek o obniżkę stóp procentowych. Co więcej, możliwe jest, że on sam osobiście złoży ten wniosek. Wcześniej sytuacja wyglądała tak, że w ramach Rady formułuje się większość za obniżką, ale prezes Glapiński nie jest w tej większości, że on cały czas brzmi bardzo jastrzębio i on chyba chciał uniknąć takiej sytuacji, w której po prostu Rada go przegłosuje i on będzie w opozycji i się dołączył do tej większości.
Mhm. Mhm. Okej.
A jak on się dołączył do większości, to rynek uważa, że to już jest załatwione, że to już jest klepnięte, że w maju mamy obniżkę stóp procentowych.
Zdecydowane. No ale to jest, to jest co najmniej pół roku wcześniej.
Tak.
Czy, bo rozumiem te wszystkie okoliczności, które pięknie zacytowałeś z głowy w ślad za Glapińskim, szefem Rady Polityki Pieniężnej i szefem N B P.
Z głowy i z pamięci.
Natomiast czy otoczenie makroekonomiczne też wpływa na tą decyzję?
W tym komunikacie Rady Polityki Pieniężnej też było zaznaczone, że jest zwiększona niepewność, jeśli chodzi o międzynarodową politykę handlową i tak dalej. Tak. No ale to też, wiesz, ta niepewność może zagrozić naszej gospodarce, naszemu wzrostowi gospodarczemu.
Mm.
W związku z tym No też musimy chronić tą gospodarkę, w związku z tym to jest kolejny argument za tym, żeby obniżać stopy procentowe.
No tak, racja. Mm.
I w ten sposób za chwilę będą funkcjonować wszystkie banki centralne na świecie, podejrzewam. To jest argument za tym, żeby szybciej obniżać. Była na początku taka rozkminka w Stanach Zjednoczonych, że przez te cła to wzrośnie im inflacja, bo to oznacza, że po prostu trzeba, ceny różnych rzeczy pójdą w górę.
Mm.
Ale to jest problem głównie amerykański, bo to Amerykanie podnoszą te cła głównie, więc ta inflacja faktycznie może być problemem, ale u nich, a nie u nas.
Mm. Mm. Jasne.
U nas może być problemem to, że gospodarka, niektóre branże nam spowolnią. Wprawdzie rząd mówi, że zostaniemy uderzeni w bardzo niewielkim stopniu bezpośrednio i że to jest pomijalne, tak naprawdę są jakieś tam ułamki, ale pośrednio możemy oberwać, jeśli na przykład Niemcy znowu spowolnią albo cała Unia Europejska, gdyby nie poszły dobrze te rozmowy pomiędzy Unią a Stanami Zjednoczonymi.
Mhm. Albo Chinami.
Tak, znaczy no jeśli Chiny bardziej spowolnią, to nie wiem, czy nam to zrobi jakiś w gospodarce jakiś dodatkowy problem.
No ale wiesz.
Spowolnienie większe w Chinach też oznacza mniejszą inflację na całym świecie.
Mhm.
Mniejsza inflacja to też jest kolejny argument za tym, żeby szybciej obniżać stopy procentowe.
No tak.
Co się stało z ropą Brent w ciągu ostatnich dwóch tygodni?
Ho! Kosztuje tak mało, że w Orlenie nie śpią.
Tak, w hurcie w Orlenie widziałem olej napędowy, spadł do poziomu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Mhm.
Jest najtańsza od czterech lat cena paliwa na razie w hurcie, za chwilę to się powinno przełożyć na stacje benzynowe.
Mhm.
Analitycy P K O S A napisali, że dwa trzy tygodnie, bo tyle trwa przekładanie z hurtu na detal i powinniśmy mieć paliwo w okolicach pięć sześćdziesiąt, pięć siedemdziesiąt na stacjach.
Mhm. Co ty gadasz?
No.
sześć czterdzieści jeden lałem wczoraj.
Jeśli się utrzyma, jeśli się utrzyma ten Brent przez cały czas, bo on spadł, tylko teraz kwestia tego, żeby to nie było tak, że on spadł na dwa dni i znowu urósł, tylko żeby to on został na tym obniżonym poziomie w okolicach sześćdziesięciu dolarów za baryłkę.
A. No, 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 no. No, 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 no. I jakby się tak utrzymało do września, to wakacje byłyby w samochodzie.
No, tak, tak.
No, tak, tak, tak.
A wcześniej się złoty umocnił, czyli euro jest tańsze, więc kurczę, no dlaczego ja jadę samochodem do Czarnogóry w lipcu?
Ha, panie.
<laughs>
Widziałem taki komunikat y, chyba szefa Fedu, albo kogo, chyba tak, ta, y, że on powiedział, że w, jest prawdopodobne, że w ciągu najbliższych dwunastu do osiemnastu miesięcy stopy procentowe w Stanach będą wyglądały inaczej.
Jeroma Powella.
Czy to oznacza, że y, zmieni się podejście, zmieni się planowanie, czy nie? Jak to widzisz?
Znaczy Powell generalnie y, wyróżnia się na tle różnych innych prezesów różnych innych banków centralnych, mówiąc y, ciągle, że mamy czas.
Mhm.
I nie, że teraz właśnie, teraz, tak, tak, że, że mamy czas i że, no bo rzeczywiście on jest w trudnej sytuacji, bo z jednej strony wszyscy mówią, że gospodarka amerykańska zmierza w stronę recesji, ale z drugiej strony ta recesja może być przejściowa, trwać jeden kwartał i za rok już może tej recesji nie być.
Znaczy miał czas przed... Y, no, wciąż? Okej. Jasne.
A z drugiej strony rzeczywiście te cła mogą spowodować podniesienie inflacji, a z inflacją często tak bywa, że jak już się podniesie, to potem trudniej ją obniżać.
Mhm.
Zwłaszcza jeśli w tym samym momencie obniżasz stopy procentowe, bo wtedy dajesz sygnał do gospodarki, że nie dbasz o inflację. A ludzie jak widzą, że im ceny idą w górę w sklepach, a z drugiej strony jest bank centralny, który o to nie dba, no to zaczynają trochę szaleć i wtedy ta inflacja może być zdecydowanie, zdecydowanie wyższa.
Mhm. Mhm.
Więc akurat Powell i Fed są w bardzo ciężkim położeniu, chociaż rynek wycenia, że będą trzy obniżki stóp procentowych w Stanach w tym roku, do końca tego roku.
Też widziałem taką analizę, czy właściwie takie wypowiedzi, że to, co się dzieje, my sobie możemy na bieżąco komentować i z tego, co widzę po naszych wynikach, nasi widzowie tego od nas oczekują też, ale jak myślisz y, o sobie jako ekonomiście, czy szefie biznesu, czy szefie banku, także centralnego na przykład, to potrzebujesz danych, a te dane, które są tu i teraz, one jeszcze nie, nie ma ich jak przyłożyć do tego, co było, więc one są na tyle nowe, że trzeba ich nazbierać więcej, żeby podjąć z tego lepszą decyzję.
Yy... Mhm.
Więc trzeba czekać po prostu.
No a do tego jeszcze, co dodatkowo komplikuje sytuację, musisz się w części też opierać na prognozach, czyli na danych, których w ogóle jeszcze nie ma, tylko są prognozy, więc rzeczywiście to jest trudne i dlatego popełnia się dużo błędów w tych prognozach i potem trzeba te błędy jakoś tam korygować, żeby to wyglądało, żeby to lepiej dopasowywać do rzeczywistości.
Mm. Mm.
W każdym razie w Stanach stopy procentowe rynek obstawia, że pójdą w dół, ale rzeczywiście te komunikaty ze strony Fedu są takie niejednoznaczne. W Europie sytuacja jest zdecydowanie bardziej klarowna. Tutaj wszyscy są przekonani, że będziemy mieć stopy procentowe, które idą coraz niżej. Już są pierwsze dane mówiące o tym, że zaczyna się podnosić kredyt hipoteczny w strefie euro, czyli jest pierwsza reakcja, no bo strefa...
Podnosić w sensie więcej tych kredytów jest udzielanych, tak.
Więcej ludzi bierze, tak, czyli pierwszy sygnał, że gospodarka zaczyna się lepiej kręcić w strefie euro, która miała stagnację przez wiele lat, ale tam stopy procentowe idą w dół już od pewnego czasu, tak, więc już minęło na tyle dużo czasu, że widać pierwsze efekty i zaczyna się większa aktywność kredytowa i to dobrze, to powinno dobrze pomagać gospodarce w strefie euro.
Mm. Mhm.
I myślę, że w Polsce za chwilę będzie ten sam efekt, czyli my już y, dopisaliśmy się do tej grupy, która będzie za chwilę obniżać stopy procentowe.
Mm.
WIBOR, ten wskaźnik, który jest w umowach kredytowych, on już też zaczął spadać.
Mhm.
Dzisiaj rano sprawdzałem, że WIBOR trzymiesięczny, który przez ostatni rok był na poziomie pięć osiemdziesiąt pięć, jest poniżej pięć sześćdziesiąt już, czyli poszedł w dół o jakieś trzydzieści punktów bazowych. Jak ktoś ma umowę kredytową z WIBORem trzymiesięcznym w banku, który aktualizuje oprocentowanie raz w miesiącu, banki się dzielą na takie, które aktualizują raz w miesiącu albo raz na kwartał.
Mm. Mhm.
I najczęściej to robią na koniec miesiąca. Więc teraz mamy kwiecień, więc na koniec kwietnia ci wszyscy, którzy mają umowy kredytowe z WIBORem trzymiesięcznym, jeśli się nic nie zmieni przez ten czas, a pewnie się nie zmieni, to już na koniec kwietnia ich banki powinny im zmienić WIBOR na niższy, tą stawkę, tak, zaktualizować tą stawkę, co oznacza, że w maju jeszcze będą mieć ratę po staremu, bo ta aktualizacja nie wchodzi tak natychmiastowo, ale od czerwca już będą mieć niższe raty.
Mhm.
Tak? Czyli to, co się dzisiaj dzieje na rynku finansowym w Polsce ze stopami procentowymi, oznacza, że prawdopodobnie już w czerwcu niektórzy z nas zapłacą niższe raty od kredytów.
Mhm.
O, i teraz zobacz, mamy krajobraz, gdzie Trump wymyśla codziennie coś nowego, gdzie ocean jest wzburzony bardzo, raz buja w tę stronę, raz buja w inną stronę, ale jak popatrzymy sobie na, też nawiązując do naszego odcinka o tym, no i co z tego, że ta Europa czekająca na umizgi Stanów Zjednoczonych i Chin ma się właśnie w takiej w sumie nawet niezłej kondycji, to jeżeli to się będzie w ten sposób ożywiało, to tak naprawdę zniknie nam też jeden z problemów, o którym mówiliśmy w innym odcinku, bo my musimy rosnąć w Polsce, żeby ten deficyt, który mamy, się nam likwidował, więc kółko się może ładnie, tak budżetowy, żeby się ładnie zamknął.
Budżetowy deficyt. No tak, też, tak, też, tak. Tak.
Wszystko temu sprzyja.
No, zamieszanie z cłami temu nie sprzyja, natomiast no, Donald Tusk i minister finansów mówili, że to przełożenie na polską gospodarkę bezpośrednio będzie niewielkie, no bo Stany Zjednoczone nie są najważniejszym rynkiem zbytu dla nas z jednej strony, więc my nie eksportujemy do Stanów aż tak strasznie dużo.
Jeśli się nic nie wysypie. No, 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 no. Mhm.
Nie mamy w ogóle deficytu ze Stanami Zjednoczonymi, a Trump chce najbardziej uderzać w te kraje, które mają, z którymi Amerykanie mają deficyt, a z nami Amerykanie chyba mają nadwyżkę nawet ostatnio.
Mhm.
Także ze względu na to, że wydajemy coraz więcej na zbrojenia, bo przecież te wydatki zbrojeniowe w dużym stopniu idą do kieszeni Amerykanów.
Idą do nich. Tak jest.
Poza tym Amerykanie budują nam elektrownię atomową przecież pierwszą, Westinghouse, to jest amerykańska firma, więc mamy jakby specjalne relacje biznesowe w tej chwili akurat ze Stanami, więc oni nie powinni jakoś się wyżywać akurat na nas.
Mhm.
Są inne kraje, co do których Trump może kierować swoją agresję w, tam, w tamtym kierunku, akurat nie w naszą stronę.
Ładne, ładne. Chociaż ja myślę, że największym wyzwaniem jest człowiek, który sprawił, że twoje wakacje w, w Chorwacji będą tańsze, czyli właśnie Donald Trump, bo on co noc może mieć zupełnie inny pomysł na swoje życie, a przy okazji na nasze życie i tego się najbardziej boję. No. Ale to jednocześnie daje nam szansę do tego, żeby tutaj się działo w tym studiu, więc oby tak było. Bardzo dziękuję. Znaczy, żebyście nie tracili swoich pieniędzy i my też, ale żeby się jednak działo i żeby było co komentować, bo mam wrażenie, że czasy są takie, że chcemy po prostu wiedzieć, o co tutaj chodzi, a yy, trochę
No to żeby dobre deale były.
jemu o to chodzi.
I żeby Ameryka nie miała deficytu handlowego.
Nam
Chociaż tego się chyba nie da osiągnąć.
nie. Puenta miała być taka. Make ekonomicznie great always.
O, yes, of course.
<laughs> Dziękujemy i do zobaczenia.
Trochę prywaty i mogę ci zdradzić, bo wiem, że ty też turystyczne masz zapędy, bo poprzez niesamowity, nieustępliwy nacisk moich dzieci jadę drugi rok z rzędu do Czarnogóry na wakacje.
Śmiało, oczywiście, bardzo proszę. No. Poczekaj, nieustępliwy, jeszcze jaki był? Nieustępliwy i... Nieustępliwy i nacisk jeszcze jakiś powiedziałeś.
Słuchaj, różne epitety, które, o, którymi określamy Donalda Trumpa często w stosunku do moich dzieci w tym temacie też pasują. <laughs>
Ładne, ładne, ładne.
No w każdym razie nie, nie dało. No.
Naciskają i jedziesz.
Tak, jadę i muszę ci powiedzieć, że jestem na etapie bukowania różnych noclegów w różnych miejscach i często to są te same miejsca co rok temu.
Mm.
I wiesz, że jest taniej niż rok temu i to w niek-
No widzisz? Chcesz powiedzieć prosto w oczy Donaldowi Trumpowi dziękuję za tańsze wakacje w, w Czarnogórze? Proszę bardzo, no.
Thank you, mister President.